Dziś jest ostatnia sesja Rady Miasta Poznania. Bardzo ważne rzeczy, sieci szkół uchwalamy. I prezydenta nie ma, więc jestem też zdziwiona, bo powinien chyba dzisiaj być. Więc ja myślę i jestem też zdziwiona, bo raczej jest odważny i potrafi stanąć, tak? I powiedzieć, wy mi możecie, tak? Ale no dzisiaj nie przyszedł, więc jestem zdziwiona, proszę Państwa. Nie wiem, dlaczego się tak wszyscy boją podjąć decyzji, jeżeli chodzi o POSUM i o pana Nycza. To jest, to są polityczne zagrywki, proszę Państwa. To nie jest zwykła sprawa. Niedawno odbył się konkurs i odbył się w bardzo dużym spokoju, gdzie też przez długi czas było P O, dyrektor to była Raszeja, ale tam nie było konfliktu, wybrana została dyrektorka, jest wszystko okej. A tutaj jest ktoś namaszczony bez konkursu i jeszcze takie numery wywija. Proszę Państwa, ja nie wiem, ja bym na waszym miejscu stąd nie odchodziła, dopóki nie przyjedzie Grobelny, a musi przyjechać, bo będą interpelacje i zapytania od czternastej.
Proszę powiedzieć, dlaczego nie ma z nami pana prezydenta? Oczywiście cieszymy się, że pan jest, bo jest pan osobą odpowiedzialną za służbę zdrowia tutaj w tym mieście, ale chcielibyśmy się spotkać z włodarzem tego miasta, z panem prezydentem Ryszardem Grobelnym. Czy możemy uzyskać informację, dlaczego go nie ma?
Odpowiedź jest prosta, ze względu, odpowiedź jest prosta ze względu na inne obowiązki i zawsze to jest tak w każdej instytucji. W każdej instytucji i w każdej firmie, że jak nie ma, jak nie ma szefa, to obowiązki przejmuje jego zastępca, w tym przypadku ja, i zostałem upoważniony przez prezydenta do przyjęcia od państwa e, petycji, o której pan przewodniczący mówi.
Panie prezydencie, ja mam informację, bo tutaj takie chodzą słuchy, że pan prezydent Ryszard Grobelny jest obecny w tym budynku teraz, więc proszę powiedzieć, czy rzeczywiście jest obecny, a jeżeli go nie ma, to proszę powiedzieć, na jakim spotkaniu jest.
Nie wiem, szef nie musi się tłumaczyć. Szef nie musi się tłumaczyć mi na jakim jest spotkaniu.
Solidarność i również pacjenci diabetologii nie pozwolą na zaoranie tego fragmentu POSUM-u. My nie pozwolimy, żeby decyzje dyrektora zmierzały do zaorania POSUM-u, bo ta placówka jest nam potrzebna, potrzebna jest mieszkańcom Poznania, mieszkańcom powiatu poznańskiego i mieszkańcom województwa wielkopolskiego. Dlatego będziemy tutaj do skutku manifestować, dopóki ta sytuacja nie ulegnie zmianie.